Cześć! Dzisiaj zaprezentujemy Wam zestaw dresów i koszulek. Dla kogo, Iwona?
Dla Klub Bandit Carp.
Których serdecznie pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.
Mamy w zestawie dresy i koszulki. Pokażę najpierw dres. Pogoda nam trochę nie sprzyja, jesteśmy twarde babki, dajemy radę. Wypożyczyłam sobie tutaj akurat dres od Primo, czyli mamy hafty w kolorze czerwonym z ksywką Primo, logo klubu,
Klub Bandit Carp
sznurki w kapturze, ściągacze w rękawach. Jest to dres bawełniany w kolorze ciemnej zieleni, czyli bluza kangurka, główna ta duża kieszeń. I z tyłu kaptur oraz
oraz duże logo Klub Bandit Carp.
trochę siurpie, kaptur się przyda. I w zestawie mamy spodnie. Spodnie również dresowe, też z tą ksywką Primo, kieszenie z zamkami, tutaj z końcóweczkami czarnymi. I na dole, na nogawce mamy również ten haft Klub Bandit Carp. Pokażę jeszcze się z tyłu. I w zestawach chłopaki mają koszulki. Koszulki w sublimacji z piękną grafiką. Jak tutaj w toni wody mamy rybę karpia. Ksywka również Primo. Logo klubu. Na rękawku flaga. Również tu jest odniesienie na tych rękawkach tej toni wody. I z tyłu na koszulce mamy duże, duże logo. Jeszcze raz pozdrawiamy cały klub. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Do zobaczenia. Do usłyszenia. Czyli dzisiaj mieliśmy dresy, koszulki. Pa!
Cześć.